Bardzo dziękujemy. Ja mam na imię Andrzej, moja żona Maria, jesteśmy trzydzieści dwa lata małżeństwem. We wspólnocie neokatechumenalnej jesteśmy trzydziesty ósmy rok. Droga w ogóle w Polsce liczy sobie lat trzydzieści dziewięć, bo pierwsze wspólnoty powstały w Lublinie, potem w Łodzi, a później równolegle w Puławach i w Krakowie. My jesteśmy tej pierwszej wspólnocie, która narodziła się, proszę usiąść, która narodziła się w siedemdziesiątym szóstym roku, kiedy jeszcze arcybiskupem Krakowa był kardynał Karol Wojtyła i on zapoznał się z drogą, zaakceptował to, że ona w tej diecezji mogła się pojawić. I chciałbym całą to słowo, które chcę powiedzieć, oprzeć na doświadczeniu parafii Świętego Szczepana z dwóch powodów, a z trzech powodów. Po pierwsze dlatego, że droga tam istnieje już dosyć długo, ponad dwadzieścia pięć lat. Po drugie, od kilkunastu lat ja z moją żoną, jeszcze z dwoma małżeństwami z mojej wspólnoty i z prezbiterem jesteśmy katechistami, ekipą katechistów, która prowadzi najstarszą wspólnotę, więc jakby mamy oko na to, co się tam dzieje. No i trzeci powód, chyba najważniejszy, jest taki, że jest wśród nami, wśród nas ksiądz proboszcz z parafii Świętego Szczepana, ksiądz Leszek, i będzie mógł odnieść się do tego, co mówię, pokazać też z innej strony, jak widzi to jako duszpasterz tej parafii. Natura drogi, naturę drogi wyjaśnił, czy wyłożył w sposób najpełniejszy papież Jan Paweł drugi i to zostało umieszczone, ta jego wypowiedź została umieszczona w statucie, który od dwa tysiące ósmego roku Stolica Apostolska w sposób definitywny zaaprobowała drogę neokatechumenalną, stwierdzając, Jan Paweł drugi powiedział tak: uznaje drogę neokatechumenalną jako itinerarium, czyli wędrówkę, czyli pewien proces formacji katolickiej ważnej dla społeczeństwa i czasów dzisiejszych. Czyli i później, jak możemy przeczytać w statucie, Stolica Apostolska aprobuje drogę neokatechumenalną jako formę katechumenatu dla czasów współczesnych. To pierwszy punkt ważny. I drugi taki, że to, co pewnie wszyscy Państwo znacie, tą ikonę bardzo związaną z drogą neokatechumenalną. Pierwsza ikona, którą Kiko namalował, będąc malarzem, Matka Boża z Dzieciątkiem, ale chcę zwrócić uwagę na napis, który jest tutaj umieszczony. Trzeba tworzyć wspólnoty chrześcijańskie, takie jak Święta Rodzina z Nazaretu, które żyłyby w pokorze, prostocie i uwielbieniu i w których drugi jest Chrystusem. To krótkie zdanie, które, jak wierzymy, jest z natchnienia Matki Bożej skierowane do, do Kiko, do inicjatora drogi. Ono jest też ważne, bo jakby do natury drogi należy to, że ona się, że ona się odbywa w małych wspólnotach. I cokolwiek, o czymkolwiek będę mówić, jakichkolwiek owocach drogi, jakichkolwiek charyzmatach no, pojawiających się, one nigdy nie istnieją w oderwaniu od tej wspólnoty podstawowej, której zaczyna się drogę i w której cały czas się tę drogę potem robi.
Znaczy, są możliwe i, i zaraz o tym powiem, też posługi katechistów, czy całych rodzin, czy całych wspólnot gdzieś w innej dzielnicy miasta, w innej diecezji, w innym kraju, czy na innym kontynencie, ale nigdy nie jest tak, że ktokolwiek co, coś na drodze robi, nie mając swojej wspólnoty, do której oby jak najczęściej, ale przy, przynajmniej na tak zwanych spotkaniach etapowych, kiedy wspólnota przechodzi pewien etap swojej formacji, przychodzi, jest razem z braćmi, żyje razem z nimi. I teraz to był taki krótki wstęp, zdaję sobie, że niewystarczający zupełnie, ale chciałem podkreślić pewne najistotniejsze rzeczy związane z naturą drogi neokatechumenalnej. I teraz, jeżeli nasza prezentacja ma polegać na tym, żeby pokazać, jak to konkretnie funkcjonuje w parafii, to chcę się odwołać do, do parafii Świętego Szczepana, w której w tej chwili jest sześć wspólnot neokatechumenalnych w różnym wieku swojego trwania i trzy najmłodsze wspólnoty, czyli szósta, piąta i czwarta, są na tak zwanym etapie prekatechumenatu. Czyli to jest wstępny okres, który rozpoczyna się głoszeniem katechez parafii, tych katechez jest szesnaście. Jeżeli po nich zawiąże się wspólnota, to jest zawsze wolna decyzja uczestników, ale jeżeli zawiąże się wspólnota, to ta wspólnota rozpoczyna ten okres prekatechumenatu, który w istocie rzeczy polega na tym, żeby osłuchać się, jakby mieć tą inicjację w Słowo Boże, zacząć oswajać się z tym językiem, który Bóg do nas mówi poprzez Pismo Święte, ale także poprzez historię, poprzez wydarzenia historii zbawienia i naszego życia. I każda wspólnota, niezależnie od tego, na jakim jest etapie, spotyka się dwa razy w tygodniu. Na liturgii słowa w ciągu tygodnia, wtorek, środę lub czwartek i na liturgii, niedzielnej liturgii Eucharystii, która jest celebrowana w sobotę wieczorem po niedzielnych nieszporach. I w prekatechumenacie te liturgie słowa, czyli te liturgie w środku tygodnia, one są takim wprowadzeniem w Słowo Boże przy pomocy słownika teologicznego księdza Difura, żeby w ogóle zacząć rozumieć język, którym Bóg do nas mówi. I to są te trzy pierwsze wspólnoty, które mają swoich prezbiterów, liczą około trzydziestu do czterdziestu osób i powoli tę drogę robią. Raz w miesiącu spotykając się na czymś, co nazywamy konwiwencją, czyli wspólnym byciu, spędzeniu jednego dnia razem, w którym jest też liturgia, jest wspólna modlitwa, a bardzo ważny jest ten tak zwany krąg doświadczeń, czyli miejsce, gdzie każdy może mówić o swoim doświadczeniu, łatwym i trudnym, w rodzinie, w miejscu pracy i także we wspólnocie. Każdy może dać ten, ten, to, to, to echo swojego, swojego doświadczenia. Potem jest wspólnota trzecia, która jest teraz na etapie drugiego skrutynium. Trzecia, tak, w której słowem wiodącym jest to słowo o pokusach. Zawsze czytamy na początku Wielkiego Postu, bo my myślimy, że to jest bardzo ważne słowo, które pomaga nam rozumieć nasze życie, pomaga rozumieć to, że życie jest zawsze walką, tą pokusą ze strony demona, żeby zabezpieczyć swoje życie, żeby być kimś w życiu, żeby postawić się ponad Pana Boga. I to jest słowo, które nam bardzo pomaga nasze życie rozumieć i, i, i walczyć w tym życiu.
I wybrać Jezusa Chrystusa. Na końcu tego, tego etapu proponujemy też wszystkim, żeby to w sposób publiczny wybrali Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela. Potem jest druga wspólnota, która już przeszła to drugie skrutynium i teraz jest na etapie wprowadzenia w modlitwę, pierwszego wprowadzenia w modlitwę. Ono dla nas oznacza wprowadzenie w modlitwę psalmów brewiarzową. Poprzez katechezy biblijne przygotowujemy całą wspólnotę, żeby od tego momentu już codziennie każdy członek wspólnoty modlił się przynajmniej modlitwą jutrzni, indywidualnie, małżeństwa razem, a w szczególności, żeby rodziny tę modlitwę wspólną praktykowały w niedzielę rano, żeby zbierały wszystkie swoje dzieci, modliły się razem i też, żeby rodzice, to jest miejsce bardzo ważne, gdzie rodzice mogą znaleźć ten czas i, i przestrzeń, żeby przekazywać swoją wiarę dzieciom, mówić o swoim doświadczeniu Boga, o swoich problemach, o swoich walkach i głosić dzieciom także osobę Jezusa Chrystusa, Boga, którego spotkali w swoim życiu. Rozmawiać z dziećmi, tak, to jest bardzo ważne, że ten przekaz jest, staramy się, żeby był dwustronny, żeby dzieci też mogły mówić o swoich trudnościach, o swoich problemach, o czym dzisiaj Antek tak super powiedział, nie? O tym pytaniu córki, a dlaczego tata ma rządzić w rodzinie? Na przykład. Bardzo dobre pytanie na taką modlitwę z dziećmi. I jest pierwsza wspólnota, najstarsza, w której jesteśmy katechistami, która przeżywa teraz etap drugiego wprowadzenia w modlitwę, modlitwę Ojcze Nasz, co wiąże się także z pielgrzymką całej wspólnoty do, do Loreto, do Rzymu, aby być blisko papieża, aby wyrazić swoją wierność wobec papieża i także do Matki Bożej w Loreto, aby zaprosić ją do, do swego domu, bo jak mówią ojcowie, trudno mieć Boga za ojca, jeśli nie ma się Maryi za matkę. I to jest, ta, to jest ten, powiedzmy, rytm życia taki najbardziej podstawowy w parafii, który się odbywa. Należy wspólnoty istnieją, zbierają się dwa razy w tygodniu, celebrują tę liturgię i także modlą się w domach indywidualnie. Tak, natomiast chciałem jeszcze powiedzieć o pewnych dodatkowych rzeczywistościach, które w miarę jak wspólnoty dojrzewają, pojawiają się w parafii. I <clears throat> pierwsza rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest ewangelizacja w samej parafii, w której wspólnoty istnieją. To przyjmuje formę taką, że z tej najstarszej, czyli pierwszej lub drugiej wspólnoty już także są wyłaniane ekipy katechistów, które mogą głosić te wstępne katechezy w swojej parafii. Dobrze, żeby one się co roku odbywały, żeby to, tak jak łono matki, żeby było zawsze otwarte na pojawienie się nowych dzieci. Raz w roku, od wielu lat już w parafii Świętego Szczepana te katechezy są głoszone i praktycznie co roku powstaje nowa wspólnota. No, ich liczba pokazuje, że one nie zawsze się utrzymują jako oddzielna, czasami trzeba mniejsze wspólnoty połączyć, ale co roku to ten, ten proces się, się pojawia i później, kiedy taka wspólnota powstanie, ona zawsze ma swoich, powiedzmy w cudzysłowie, rodziców, tych katechistów, którzy ją później prowadzą. Wspólnota nie zostaje, nie jest pozostawiona sama sobie, może robić co chce, ale ma tych swoich katechistów, którzy ją prowadzą dalej, mając swoje doświadczenie i także swoich katechistów, bo nawet ci z pierwszej wspólnoty mają swoich katechistów w naszej osobie. My mamy katechistów Znowu w innych osobach. Nigdzie niczego tutaj nie, nie wymyślamy, nie tworzymy od nowa. I to jest ta pierwsza, wydaje się, że bardzo też ważna moment ewangelizacji, kiedy wspólnoty mogą głosić kerygmat w swojej parafii, zapraszając oddalonych. I jest to rzeczywistość już empirycznie potwierdzalna, że do tych następnych, następnych wspólnot przychodzi coraz więcej osób oddalonych, niekiedy już zupełnie nieochrzczonych, dopiero, które się w wspólnocie dopiero przygotowują do chrztu i do bierzmowania. Druga, drugie pole działalności tych wspólnot to jest włączenie w posługi parafialne. Najstarsza wspólnota już po etapie wyznawania wiary jest włączana w takie podstawowe formy pracy parafialne, jak grupy charytatywne, jak przygotowanie do sakramentów, jak niektóre liturgie parafialne, na przykład możemy pomagać w przygotowaniu liturgii Wielkiego Czwartku, czy Wielkiego Piątku, czy Niedzieli Palmowej. To są te konkretne miejsca i także, i także próbowaliśmy w parafii Świętego Szczepana uruchomić systematycznie to, co proponowaliśmy wam tutaj obecnym, mianowicie taką comiesięczną skrutację Słowa Bożego. Widzimy, że to bardzo młodym pomaga mieć kontakt osobowy z, z Jezusem i pytać też o swoje powołanie. Tej młodzieży ma ogromne trudność, żeby pytać w tych kategoriach o swoje życie. To nie do końca się nam udało utrzymać tę systematyczność, ale przynajmniej na poziomie Krakowa taką skrutację dla młodych robimy. Ona jest całkowicie otwarta, nie jest tylko dla młodzieży z drogi, absolutnie, ale dla wszystkich młodych, którzy chcą przyjść. Taką posługę też robimy. Ona jest połączona też z adoracją Najświętszego Sakramentu. Trzecie pole to jest ewangelizacja w okresie wielkanocnym. To wtedy wspólnoty na całym świecie, a więc także te w parafii Świętego Szczepana i moja także, przez pięć kolejnych niedziel wielkanocnych, a więc po, po świętowaniu nocy Zmartwychwstania Pańskiego, wychodzimy na place, na różne place w Krakowach, w, ty, w tym roku w czterech albo pięciu miejscach. Robiliśmy taką ewangelizację na placach, właśnie z dawaniem świadectwa, z głoszeniem kerygmatu jako owoc przeżycia Wielkanocy. I ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest odkrywanie, że wspólnoty pomagają także swoim członkom odkrywać pewne charyzmaty i powołania. Na przykład w tej konkretnie wspólnocie Świętego Szczepana, w tej najstarszej, był taki, na, na samym początku, dwadzieścia parę lat temu, wszedł na, do wspólnoty taki starszy mężczyzna, już owdowiały, który miał dorosłe dzieci już zupełnie. I poprzez słuchanie Słowa Bożego, poprzez modlitwę, no, pojawiła się u niego taka myśl, że może Bóg go woła do kapłaństwa. Poszedł do seminarium, był najstarszym klerykiem w Polsce, podobno miał chyba siedemdziesiąt parę lat, jak był święcony, i jeszcze siedemdziesiąt dwa lata. I jeszcze chyba przynajmniej sześć lat, jeśli dobrze pamiętam, siedem lat w parafii, w jednej z parafii warszawskich pracował jako wikary. Spotkałem go kilka razy, naprawdę nie, nie widziałem w życiu bardziej szczęśliwego staruszka niż ten człowiek, był bardzo, bardzo zadowolony. Ale także, to oczywiście to jest pewien, pewien szczególny, szczególny owoc drogi, że pomaga odkrywać powołania <clears throat> nie tylko młodym, ale także, jak widać, i starszym osobom.
Ale to, co wydaje się, że jest być bardzo, bardzo ważne od, od wielu już lat, droga otwiera także takie pole ewangelizacji poprzez rodziny, co nazywamy misji, rodziny w misji, że te rodziny wyjeżdżają w miejsce, gdzie są zaproszone przez jakiegoś biskupa, gdzie już Kościół praktycznie nie, nie funkcjonuje albo jeszcze nie funkcjonuje, nigdy nie było tam głoszonej Ewangelii i ewangelizują przede wszystkim poprzez świadectwo życia, nie? Poprzez życie rodziny chrześcijańskiej, a więc od, od, już kończę, otwarte na życie, które jest, jakby celebruje nierozerwalność sakramentu małżeństwa, wzajemną miłość. To są te przede wszystkim znaki, ale także ewangelizując na placach, chodząc po domach. I właśnie w parafii Świętego Szczepana mieliśmy taką konwiwencję rozpoczynającą rok ewangelizacji trzy tygodnie temu i cztery rodziny z młodszych wspólnot mówią, że widzą w sobie takie powołanie. Jak ono się rozwinie, musimy poczekać, zobaczyć, bo one wymagają też pewnej dojrzałości wewnętrznej, żeby rozeznać, czy to jest tylko poryw chwili, czy to jest powołanie poważne. Ale cztery rodziny z dziećmi małymi, mające swoją pracę, swoją stabilizację, są gotowe to wszystko zostawić, żeby ruszać gdziekolwiek ich Kościół pośle. Więc to był taki bardzo skrótowy wgląd w parafię Świętego Szczepana, którego proboszcza właśnie witamy serdecznie. Dziękuję bardzo.